Co się tak naprawdę stanie, jeśli przestaniesz się wkuwać przez dwadzieścia cztery godziny? Żadnych nudnych batoników proteinowych, żadnego kiepskiego cappuccino, żadnej suchej pizzy, która stała w lodówce przez dwa dni. Posłuchajcie, przez pierwsze cztery godziny twoje ciało jest spokojne. Myśli, o, ten idiota chyba zapomniał zjeść obiad. Nadal działa na resztkach energii z wczorajszej kolacji, prawdopodobnie po ostatnim obżarstwie. Ale potem poziom insuliny zaczyna spadać, komórki wpadają w panikę, co do cholery się dzieje i bum, włącza się tryb przetrwania płynnie jak S M S od byłego o trzeciej nad ranem. Po dwunastu godzinach twój mózg szaleje. Kortyzol jest wysoki, a ty zamieniasz się w wygłodniałego Sherlocka Holmesa szukającego jedzenia wszędzie, tylko nie w odpowiednich miejscach, na przykład w szufladzie na skarpetki. Po szesnastu godzinach twoje zapasy glikogenu są bardziej suche niż wiadomość z Tindera, której jeszcze nie widziałeś. Wtedy do gry wkracza tłuszcz. Lipoliza zaczyna działać, spalając uporczywy tłuszcz, tak jak spaliłeś swoją dumę w ostatnim zignorowanym meczu. Po dwudziestu czterech godzinach twoja wątroba działa jak prawdziwa królowa. Ketoza zaczyna działać. Teraz działasz na tłuszczu, czystym paliwie dla wojowników. Czujesz się bardziej skoncentrowany, twoje komórki tańczą techno, twój mózg pulsuje z ekscytacji, twój tłuszcz się topi, a ty czujesz się dziwnie silny. Chcesz wiedzieć, co szalonego dzieje się w ciągu czterdziestu ośmiu godzin? Śledź nas.